Dun, dun, dun. Wróg! Ej, what? To nawet nie ma sensu. Mój wierny sługo, idź! Dobra, dobra. Witam was po raz kolejny w Jedi Knight dwa Jedi Outcast. Dzisiaj wysadzimy ten statek. Boże! Ich tu jest dużo! Trochę za dużo. Poczekam, aż mi się naładuje. Po czym wejdę i użyję błyskawic. To jest jedyne wyjście. Właśnie myślę, że muszę przestać nałogowo um, odpychać ludzi. Bo kiedy to robię, tracę bardzo dużo mocy. Szczególnie na tych poziomach, kiedy przeciwników jest multum. W ogóle dosyć ciekawe pomieszczenie. O, for fuck's sake. Myślałem, że już tego badziewia nie zobaczę. Haj. Na szczęście to nie przejdzie przez tak małe drzwi. O. Ty przeżyłeś. Zaba- zabawny jest ten świat, nie? Ej, to nie jest głęboka przepaść. Jak ja mam teraz przejść? To jeden. Haj. Nie mam klucza do tego. To niedobrze. Dobra, trzecie drzwi. Nie słychać A T S T? Fuck! Czy to dzie... Dziecię... Musi się zawsze spatrzyć.
Genialnie! Pierdyknę! Jeszcze? Okej, tylko najpierw zapiszę. Zanim się zranię jeszcze bardziej. Dziękuję, dobranoc. Boże! Ile tu dziadostwa! O, o. Idzie następny. Mały bubu. Tam chyba nic nie ma. W ogóle wszystko jest zamknięte. O nie. Wystarczy, wystarczy. Genialnie. I teraz przez ten długi korytarz. To już mnie widziało wcześniej. Amunicja wyczerpana. No. Poszło. I czy będzie gdzieś ostatni robocik? Chyba nie. A, schodzi dużo amunicji na te mini roboty. Ale w końcu ta walka jakoś się skończyła. Mm, teraz. Przegapiliście dużą imprezę. Czemu zawsze on to robi? Nie musi tego robić. Ten oficer mnie tak rani? Boże, co za wstyd. Naładowane, naładowane. Mm, I uruchomiłem rurę. Z jakiegoś powodu. Mogłem się tego spodziewać. I szczerze, spodziewałem się tego.
Będzie ich dużo? Nie ma ich dużo. Tak naprawdę nie ma nikogo. Mm, czyli muszę iść na środeczek. Aj, troszkę niżej. Jest bułcia. Ale nie jestem sam, bo do kogoś tam mówił. <laughs> LOL. Najlepsza poza, w której... Czy... What? Patrzył tam! Musiał wiedzieć, że coś się dzieje. Ale nie, najwyraźniej mi... To dwóch. Wybacz, nie mogę pozostawiać świadków. I tak ten statek za chwilę wybuchnie. Tak, to zdecydowanie będzie tutaj. O fu. Otworzyłem ściek. Cały czas wychodzą stąd te białe skurczyszyny. Hmm. Ene due. Let's do this shit. Nie. Ene due. Let's do this shit. Gdzie ja w ogóle jestem? Aha. Użyj mocy, Luke. No nie. Trochę ryzykuję, bo się pozbawię całej mocy, ale... Ale udało się. Widzicie, ani szwanku. Jednak to jest niebezpieczne, bo w spowoln- w spowolnionym tempie narażam się nieco na inne ataki. No ale Shadow Trooperzy to wymagający przeciwnicy, więc to jest tego warte. To jakieś granaty się walają. Nie wiem dlaczego. Zabij ich!
Nigdy cię nie szanowali. Patrz, to tak się robi. Widzisz? O, a chciałem go zrzucić. Mogę teraz y, dowolnie kierować przeciwnikami, kiedy ich duszę. Fajne, nie? Tam na górze są miny, bo gdzieś tu słyszę miny. O, dopaki. Trochę amunicji. Ładnie, ładnie. Tak, i tu, i tam. Trzeba je zdjąć. Czy tutaj jest już wolna półka? Tak. To jest. I tutaj też już mogę iść. Nice. Tu nic nie ma. A. Ho, ho. O, pomarańczowi! Was to dawno widziałem. Boże, jesteście źli. Czy ja słyszałem, że ktoś z nich użył mocy szybkości? Nieładnie się śmiać. What? Jeden cios tarczą. LOL! Jeszcze mnie zabiją cwaniaczki. W ogóle tu jest mało miejsca. Powinienem przestać się wygłupiać. Nie wolno lekceważyć przeciwników, chyba że to są takie tłuki. Co już? Hmm. A to feller. W ogóle ja wrócę. Chcę naładować tarczę. Czy gdzieś tu były dopaki? Tak, dobrze zapamiętałem. I teraz tutaj. W ogóle nie zauważyłem, kiedy im się udało mnie pozbawić całej tarczy. Oj, oj, to było niepotrzebne. Mm, serio? Gra to taki troll, że nie wiem. Nie! O, weź to poczuj! What? No nie, no nie. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół!
Na górę. Cześć! Ej, to jest dobry patent. Na górę? Aha! Jesteś za duży. Na górę? Na górę? Zaczekam. Na górę? Zaczekam. Na górę? Ale się wkurzył, o, ho, ho. Na górę? I tyle. Tyle go widzieli. Boże, dać te roboty w tak ciasnym miejscu to jest najgorsza możliwa zbrodnia. Hm, co ty wyrabiasz? Kylo, dziwne rzeczy robisz. Mm.
This is it, the shield generator. Hang in there, rogues. Things are about to get easier.
Dobra, czyli mamy generator. Wysadzamy to dziadostwo, to dziadostwo i to dziadostwo. I teraz zapiszę grę. To się przyda. No i teraz jedno, drugie, trzecie i czwarte. I teraz będzie bardzo, bardzo ciężko. Robocop. Ty, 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 ty. Robocop.
Ah, Captain Katarn. What a pleasure it is to finally meet you face to face.
The pleasure's all yours, I'm sure.
The Ors woman thinks quite highly of you. Did you know that? She must have whimpered your name on at least seventeen different occasions over the last few days.
Is that supposed to make me angry? I'm past that, Galak.
Oh, really?
Then what if I tell you that even as we speak, Desann is descending on the Jedi Academy with thousands of his Force-enhanced, lightsaber-resistant warriors, eliminating the scourge of the Jedi for all time?
I'd say you're insane.
Insane? Then what about this?
Strike Force One to Doomgiver. Eastward assault on Academy grounds proceeding as planned.
Strike Force two to Doomgiver. Establishing beachhead outside main entrance.
Strike Force three to Doomgiver. Reborn troops advancing on northern perimeter.
Within hours, Desann will have eradicated those annoying Jedi, clearing the way for my ascent as the leader of the new Empire. I, Galak Fyaar the First, the genius who conceived of the Shadow Armor, will rule the galaxy with a Cortosis fist. Worlds will tremble, stars will shudder.
Your shields will fall.
A, <laughs> to ruszanie, to ruszanie gębą. Okej, kolejny boss. I on jest ciężki. On jest, kurde mać, ciężki. Najpierw strzelać w czym popadnie, aż ta jego tarcza nie opadnie. A kiedy opada?
You misjudge this
Wyciągajcie broń i zniszczcie to czerwone coś.
Jedi.
I teraz, skoro już tarczy nie ma. Okej, to mnie boli.
Come
O Boże, on też to ma? O wow.
now.
Czy mogę po prostu wyciągnąć miecz i go zabić? Nie mogę. Aha!
Foolish Jedi.
Aha! Pomocy! A!
Was that supposed to frighten me?
Dobra, on już nie ma tarczy i to jest dobre. Ale przestań za mną łazić, baranie.
Do
Nie używaj lasera też. Wiesz, nie warto.
I'm a patient. I'm a patient man, Katarn.
Au.
Save your energy, Jedi. Have you
Nie chciałem wcale używać tego. Czy jego coś rusza?
had enough?
Czy jego coś rusza? Jest! Leży. Pojedynek z Galakiem Fyaarem poza pojedynkiem z Tavion jest chyba naj, najcięższą rzeczą w całej grze.
Kyle, this is Rogue Leader. We're about to make our final run, so you'd better get yourself out of there now.
I was just thinking the same thing.
Tutaj jest sekret, do którego chcę się najpierw dostać. Bo jest tu bardzo potrzebna mi tarcza. Dobra. Grawitacja na... Brak teraz jest grawitacji na statku, tak więc trzeba się...
Rogue Squadron is doing too good of a job.
No właśnie, trzeba się ewakuować tak szybko, jak to możliwe. I tutaj się zaczyna problem. Aha, jeżeli kucam, to automatycznie się obniżam. Okej.
Stupid remnant ship's falling apart on me.
Dobra. Unikać gazu i tych podobnych rzeczy. O kurde. Dobra.
I hope the escape pods are still in.
O Jesus, to będzie ciężkie. Tu jest przejście. Wow, ale tutaj opadło. Ale mogę jeszcze się naładować. Czym tylko mogę.
Come on, ship, hold together a little longer.
Pff, te droidy lecą. What? O lol. Whatever. Mnie to pasuje. Tutaj się zaczynają schody, tutaj będą latać te droidy. Dawaj. Dawaj ich. Kylo.
Ah, Rogue Squadron's gonna get me killed.
Dobra. O Jesus. Jeszcze dwa. O nie, jeszcze... No, teraz. Dobra. Zanim się jeszcze ewakuujemy z tego...
Move it, Kyle.
Spokojnie, Kylo, zaraz. Zanim się ewakuujemy już z tego statku, który kończy swój żywot, wpadam do tych pomieszczeń, to dawaj, dawaj, Kylo! I zabieram wszelkie potrzebne rzeczy. Tutaj jest to. Mianowicie do paki. Naładować całą amunicję, zanim zejdziemy w dół do Akademii Jedi.
Bowiem inwazja już się zaczęła, więc... No w końcu widzieliśmy kilka poziomów temu w pewnej cutscence, że gdziekolwiek dotarliśmy, oni zaczęli już walkę. Z tego co pamiętam, to nie ma możliwości, aby statek wybuchł tak naprawdę, kiedy ja jestem w drodze. Więc o to się martwić nie muszę. To są rakiety. No dawaj, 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 dawaj. Nie mam klucza? Serio? Nieważne. Po prostu nadciągam tu. Czy tam nie było niczego, co mogę użyć? Chyba nie. No dobrze, więc pójdę tak, przygotowany. Idę tędy, tak? Nie, nie idę tędy. Czy idę tamtędy? Już nie pamiętam. O, tędy chyba muszę iść. Nie, tutaj jest zamknięte. Gdzieś było zamknięte przejście, gdzie teraz mogę iść, ale nie wiem gdzie. A to fele. O, on chyba ma klucz. Tak jest, on ma klucz. Może to jest miejsce, gdzie ja muszę się udać? No dawaj. Mm, to możliwe. Tutaj muszę się udać, czy gdzieś indziej? Nie, tu jest ślepa uliczka, ale zawsze warto było tu pójść, ponieważ mam dzięki temu amunicję. No dawaj, Kylo. Ewakuujmy się z tego wariatkowa. Dobra, więc zdecydowanie muszę iść na dół. Tylko którędy dalej? Spróbuję wzdłuż tego korytarza. Wow! Hmm, spróbujmy tędy. O Boże, jeszcze to? Nice.
Tutaj wzdłuż korytarza. Tylko gdzie teraz? Gdzie teraz? Albo tutaj, albo na drugą stronę. Jeszcze jedno gdzieś słyszę. Nie, tutaj zdecydowanie nie. Hmm, jak mam wyjść z tego poziomu? Oto jest pytanie. Definitywnie gdzieś słyszę to latające coś. Okej, grawitacja już jest, więc to chyba tu. <laughs> Przystanę?
Come on, this place is falling apart.
I dalej.
Couldn't happen to a nicer ship either.
No i flagowy okręt Imperium padł. Teraz pozostaje tylko dostać się do Akademii i ją obronić.
If we get out of this alive, remind me never to do that again.
I'm going after Desann. He's probably heading for the heart of the Academy. You coming?
I think I'd be more useful in the air. I'll go to the hangar and join the New Republic troops.
Okay. Try to avoid anyone with a lightsaber.
Good advice, Jedi. Go.
To jest uroczy moment i w ogóle, ale no właśnie. Pozwólcie, że wam przerwę. Jakim sposobem, według was, ona ma się dostać do hangaru, do sił Nowej Republiki? Przecież my chyba idziemy w tym samym kierunku, nie? Moc błyskawic na poziom trzeci. To nieważne, bo mamy błyskawicę na poziom trzeci. No i oto jest. Bagno na Yavinie czwartym. I tam już jest przeciwnik, który kryje się w krzaczorach. I to będzie również następny poziom, jaki będzie, z jakim będziemy się zmagać e, w kolejnej części Jedi Knight dwa Jedi Outcast. Nie wiem, jak ona się tam dostanie, ale życzę jej powodzenia. Póki co się z wami również żegnam. No i cóż, można już chyba bezpiecznie powiedzieć, że czas wielkiego finału gry zbliża się nieubłaganie. Tak więc widzimy się w następnej części. Trzymajcie się i cześć.